Witam wszystkich, Diodek z tej strony. Lampka rowerowa, tym razem coś na tył. Marka TWOOC, model N dwadzieścia B. No zobaczymy, co ta lampka jest warta. Teoretycznie fajny gadżet, jak widziałem według zdjęć, ale wiecie, opisy na AliExpressie są różne. Jeżeli chodzi o zawartość zestawu, mamy do wyboru możliwość tej lampki do zaczepienia albo bezpośrednio pod siodło, ewentualnie na sztycy. Tak więc tutaj jest do wyboru. W zestawie oczywiście znajduje się kabel do ładowania, jest tutaj zintegrowany akumulator. Stety albo niestety niektórzy będą musieli przeżyć. Jest mikro U S B, które nie jest za bardzo lubiane. Nie rozumiem hejtu w stronę tego trybu ładowania. Jeżeli tam mamy ładowanie rzędu na przykład pół ampera, to U S B C to jest po prostu bardziej bajer w tym momencie niż realnie yy, potrzeba. A nie czarujmy się, mikro U S B jeszcze długi, długi czas będzie z nami, tak więc ja bym jeszcze krzyżyka na tym, na tym trybie, na tym U S B w ogóle nie stawiał, ale to jest moje zdanie. Ponadto jakieś trytytki, to pewnie do zaczepu pod siodło, pianki i w zasadzie tyle. No zobaczymy zaraz. Jeszcze zerkniemy w instrukcję po chińsku i po angielsku. Lampka to jest jedna z tych, które mają jakieś tam tryby inteligentne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj mamy jakieś tam budzenie i tak dalej, czyli w zasadzie zostawiamy sobie rower oparty i lampka za jakiś czas się wybudzi. Co z tego wyjdzie, zobaczymy w praktyce. Zdejmiemy folię. Nie działa. O, dobra. Mamy tryb maksymalny, średni, brech, czyli ten oddech, flash, pierwszy flash, drugi flash i tryb eco. Przynajmniej tak tutaj jest nazwane. Teoretycznie na największym mamy osiemdziesiąt lumenów, na flashu mamy czterdzieści. Powiem Wam, że jak walniecie sobie po oczach, daje równo. Jeżeli chodzi o sam zaczep, mamy tutaj możliwość, jeżeli na sztycy montujemy, nie, nie montujemy idealnie na wprost, tylko widzicie, jest tak pod kątem, tak więc tutaj możecie sobie ją nieco w dół, żeby nie walić innym po oczach. Jak ona się w praktyce spisze, zobaczymy. No, nie kosztowała jakieś horrendalne pieniądze, dlatego myślę, że będzie dobrze. Co z tego wyjdzie, zobaczymy w praktyce. No i właśnie na te testy praktyczne właśnie teraz Was zapraszam.
Tak się przedstawia lampka w terenie. Świeci do tyłu, nie jest to może jakaś powalająca moc, ale powiem wam tak, jest teraz pierwsza sprawa. Stosunkowo jasno, mam z tyłu latarnię, tak więc one też tak, no nie do końca odwzorowują to, jakie mam tutaj jasno, jeżeli chodzi o tą lampkę. Druga sprawa, lampka ma jakąś, ja wiem, myślę, że jakąś jedną trzecią, jedną czwartą mocy już. Znaczy jest teraz na trybie maksymalnym, ale chodzi mi o poziom baterii. Jest ze mną na czwartym kursie, tak więc podejrzewam, że zaraz mi tam niedługo padnie. Ale jest naprawdę bardzo fajnie, jest ok. Jeżeli chodzi o tryby w terenie, to jeszcze sobie przelecimy, bo tylko było to w domu. Najmocniejszy, nieco słabszy, tutaj już widać bardzo dobrze różnicę. Tryb oddechu, kolejny mrugający, jeszcze jeden mrugający. Teraz będzie chyba jeszcze ostatni mrugający tryb eko, jak dobrze kojarzę, na którym powinno to wszystko najdłużej działać. I na największym. Dobra, jest ok. Dobra, nie ma co gadać, lecimy na testy odległościowe. Test odległości. Widzicie ten czerwony punkcik? Klasycznie, nieco inne miejsce, jednak odległość dalej ta sama. sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu metrów. Jedziemy. Trzeba przyznać, daje równo. A wiecie, co jest najfajniejsze? Że jak zawsze robię testy na maksymalnej mocy, tak teraz to jest ten drugi tryb. Tak więc to nie jest maksymalna moc, a widzieliście, daje równo. To bardzo dobra opinia w zasadzie o lampce, ponieważ bez problemu będzie Was widać na dalszych odległościach. Ale wali po oczach, masakra.
I przyznam Wam, że mam bardzo mieszane uczucia do tej lampki. Z jednej strony za mniej niż dwadzieścia złotych. Genialna lampka, jeżeli chodzi o moc. Czas pracy ponad trzy i pół godziny i to na najmocniejszym trybie. No oczywiście są schodki, są spadki jasności, jednak ten spadek nie jest jakiś diametralny. Przypomnijcie sobie proszę, że na testach z odległości robiłem test na drugim trybie stałym. To nie był ten tryb najmocniejszy, a i tak było bardzo dobrze widać lampkę. Dodatkowo weźcie poprawkę, że kamera, którą ja nagrywam, w ogóle kamerą jakkolwiek by się nagrywało, zawsze ona też nieco przekłamie i troszkę słabiej widać to wszystko, niż jest to w rzeczywistości. Tak więc no, cena w stosunku do czasu pracy, do jasności naprawdę genialna. Niestety nie ma produktów idealnych i za te pieniądze są też problemy. Tym problemem jest tutaj ten czujnik inteligentny, czujnik hamowania, jak zwał, tak zwał. Widzieliście testy. Robiłem je w odstępach czasowych. Raz jak było kompletnie zimno, wcześniej zrobiłem jak jeszcze ten śnieg nam nie spadł. Kiedy bym nie robił tego testu? Niestety, no ta lampka mimo wszystko nie działała tak jak działać powinna. O, w ten sposób. Jeżeli chodzi o jazdę po D D R-kach, jeżeli macie oczywiście asfalt, myślę, że tutaj nie będzie problemu. Ten czujnik nie będzie aż tak fiksował. Jednak prawda jest taka, że jakieś, nie wiem, wertepy, jakiś lasek, park, nie wiem, podejrzewam, że nawet jeżeli zahaczycie o jakieś krawężniki czy coś, i tak ten tryb hamowania Wam się załączy na tej lampce. Tak więc niestety, o ile lampka, czas pracy i koszt jej całokształtnie jest świetny, tak niestety tryb inteligentny to po prostu no kicha w tym modelu, no nie czarujmy się.
Dodatkową wadą tego trybu inteligentnego i jego w zasadzie w-, załączania się niekiedy, nie, nie wtedy, kiedy potrzeba, jest to, że dodatkowo akumulator jest, że tak powiem, czerpany. Tak więc moje trzy i pół godziny, które tutaj uzyskałem na najmocniejszym trybie, no tak nijak nie będą się, myślę, później w praktyce, jeżeli ten czujnik hamowania będzie się co chwilę tam załączał. No, niestety, mając na uwadze to, że każdy jeździ po innych terenach, jeździcie raz po D D R-kach, nieraz po lesie, ten czas pracy tutaj na pewno będzie przesuwny. Jeżeli, myślę, użyć tego trybu EcoFlash, to jest ten ostatni tryb taki ekonomiczny, to i tak myślę, że nawet z tym załączaniem się tej lampki to na luzie ze cztery pięć godzin spokojnie pociągniecie. Niestety tego te-, typu testy no, są niemożliwe nawet do wykonania, ponieważ no, nie da się hmm, zmierzyć tego wszystkiego tak dokładnie, jak każdy by jeździł, ponieważ każdy z Was jeździ w innym terenie i tutaj no, nie da się jakoś tego, że tak powiem, uśrednić. Czy warto kupić tą lampkę? No cóż, jeżeli szukacie budżetowego oświetlenia, ja bym się na nią skusił. Chociażby nawet ze względu na ten czas pracy. Tryb ekonomiczny bym sobie włączył to mruganie EcoFlash, niech sobie tam ten tryb inteligentny załącza się, no trudno, mówi się trudno, za dwie dychy też nie ma co wymagać. I działał sobie dalej. Jeżeli cenicie sobie jakąkolwiek jakość, odpuśćcie tą lampkę. Myślę, że jeszcze lepsze modele będą na pewno testowane i wybierzecie coś dla siebie. Z mojej strony wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Gdyby coś, komentarze są wasze, piszcie, odpowiem w miarę możliwości. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.